Cześć, witajcie na kanale CQB.PL. Dziś przyjrzymy się nożowi Kizer Vanguard Drop Bear. Przejdziemy przez najważniejsze parametry, pokażę Wam go z każdej strony i powiem, do czego najlepiej się nadaje. Więc zaczynajmy. Na początek krótki rzut oka na sam nóż, abyście wiedzieli, o czym będziemy mówić. Tak ten nóż się tutaj prezentuje. Dobrze. Przejdźmy teraz do danych technicznych. Długość całkowita tego noża to około 18 cm. Długość złożonego to 10,6 cm. Mamy tutaj rękojeść z mikarty, blokadę Clutch Lock, wagę około 93 gramy. Nóż posiada otwór na linkę, klips mocujący, a także łożyska ceramiczne. Jeżeli chodzi o ostrze, mamy tutaj 7,6 cm ostrza. Grubość ostrza to około 2,8 mm. Stal to 154 cm, ostrze gładkie i wykończenie stonewash. I nóż otwieramy za pomocą kołka. Możemy też go otworzyć za pomocą blokady, po prostu ją wciskając. Oba rozwiązania są bardzo wygodne. I do czego najlepiej nadaje się ten nóż? Drop Bear to taki typowy nóż EDC. Świetnie sprawdzi się zarówno w środowisku miejskim, jak i podczas wypraw terenowych i outdoorowych, ponieważ pomimo, że świetnie sprawdza się w EDC, w terenie bezproblemowo się nadaje do wszelkich zastosowań i dzięki niewielkim wymiarom i lekkiej konstrukcji nóż ten świetnie nosi się w kieszeni, a ostrze drop point poradzi sobie z wszystkimi typowymi zadaniami dnia codziennego, przed jakimi stajemy, od otwierania paczek poprzez takie bardziej precyzyjne cięcia. Tym nożem świetnie się operuje, nóż posiada tutaj takie karbowanie, bardzo fajnie on leży w dłoni właśnie dzięki zastosowaniu tego karbowania, ale może o tym za chwilkę, bo co wyróżnia właśnie Drop Beara? Przede wszystkim unikalna blokada Clutch Lock i zastosowany system blokady bardziej zaawansowanym użytkownikom daje możliwość tutaj regulacji aż do 25 różnych stopni nacisku siły blokady, co pozwala na pełne dostosowanie noża do własnych preferencji i dzięki temu każdy może dopasować pracę mechanizmu według swoich własnych upodobań. Mamy tutaj stal premium 154 CM. Nóż wykonany jest właśnie z tej wysokiej jakości stali. Charakteryzuje się ona świetnym balansem pomiędzy wytrzymałością, odpornością na korozję, a długością trzymania ostrości. Mamy wykończenie stonewash, które jest bardzo uniwersalne, niweluje drobne ryski. Nóż też tak bardzo nam się tutaj nie świeci. Dodatkowo mamy rękojeść wykonaną z mikarty.
Ten nóż występuje w wielu wariantach, także warto sobie zobaczyć, który akurat Tobie będzie podobał się najbardziej. Mamy tutaj ceramiczne łożyska kulkowe, dzięki którym ostrze rozkłada się niewiarygodnie płynnie i gładko i naprawdę super sprawa. I samo to ostrze drop point jest wykonane dosyć ciekawie, jak widzicie. Właśnie to karbowanie też jest bardzo przyjemne. Jest takie, powiedziałbym, w punkt. Ten nóż to jeden z najpopularniejszych noży właśnie tutaj z oferty Kizera. Jest cały czas na szczytach bestsellerów tej marki, nie bez powodu. I może zobaczmy sobie, jak ten nóż prezentuje się na tle innych noży. Weźmy sobie dla porównania na przykład Cold Steela Recon 1 Mini, Ontario RAT 2 i Spyderco Para 3 FRN. Tak te noże tutaj wyglądają. Tak się prezentują. Możecie sobie właśnie zobaczyć, jak ten nóż wygląda na tle innych noży. Czasem właśnie dobrze mieć taki punkt odniesienia. Gdzieś jakaś rękojeść jest grubsza, chudsza, ostrze troszkę inaczej poprowadzone. I teraz spróbujmy sobie podsumować. Więc podsumowując, Kizer Vanguard Drop Bear to znakomity folder EDC. Niewielki, lekki, ale oferujący jakość i innowacyjną blokadę Clutch Lock. Ten nóż jest bardzo przyjemny w operacji, bardzo przyjemnie się nim operuje, ponieważ właśnie przez zastosowanie łożysk kulkowych ten nóż świetnie i bardzo płynnie się otwiera. Można go otworzyć zarówno przy pomocy blokady samej w sobie, jak i można go też otworzyć bardzo łatwo przy pomocy kołka. Nóż jest bardzo dobrze wyważony i czyni go to właśnie świetnym wyborem, zarówno dla fanów noży, którzy lubią relatywnie niezbyt takie pancerne noże. Ten nóż przyjemnie trzyma się w dłoni, ale nie czuję się, że on jest taki mega, mega pancerny. A także dla osób, które szukają takich niezawodnych noży do codziennych zadań. Myślę, że ten nóż z pewnością się sprawdzi. Nie ma on jakichś mega wodotrysków, ale właśnie przez to jest, uważam, tak popularny, ponieważ jest to bardzo prosta konstrukcja, ale też niezawodna konstrukcja, rękojeść tutaj akurat z mikarty, ale ten nóż występuje w wielu wariantach, w wielu kolorach. Na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Z pewnością jest to nóż wart uwagi, szczególnie jeśli szukamy takiego kompaktowego EDC i ten nóż nie boi się zarówno EDC w mieście, jak i EDC w terenie. W obu tych miejscach uważam, że sprawdzi się świetnie i z pewnością zasługuje na Twoją uwagę. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Pamiętajcie o subskrypcji i jak zawsze trzymajcie się ostro.